Rani, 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 rani. Rani, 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 rani. Rani, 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 rani.
Miłość, nie mów nic, nic nie powiem o tobie. Mówili w tematach, że ja ledwo chodzę, a teraz znowu czuję ból. Zadałaś mi go tu znów. Nic nie powiem o tym, co się nam stało. Nie będę płakał, ni wylewał tych łez. Pomimo tego i nieuznania będę sam.
Santu on the beat.
Nie wiem, co mam z tym poradzić, ona znowu rani, rani, serce płacze litrami, duża plama czystej walki. Serce boli od zdrady, siedzę sobie z chłopakami i płaczemy pod drzewami. Leczymy się cukierkami, sprawa jest to w miarę prosta, mija już kolejna wiosna, dużo wspomnień, proszę zostań, serce mi już szczerze pęka. Lewa, prawa, głowa, ręka, wszystko mnie już boli, lęka.
Ja już nie wiem, co poradzić, ta dziewczyna rani, rani. Ciężkie rany z chłopakami, wszyscy leżą najebani. Narkotyki, dragi, rany, znowu myślę niebiosami. Widząc twoje piękne oczy, martwię się, by ich nie stracić. Ja już nie wiem, co poradzić, ta dziewczyna rani, rani. Zaraz zgasnę, co poradzić, żyjcie sobie razem sami. Żegnam się, już nie wracamy, dziewczyn szukać nie chcę za nic. Nie przejmujcie się, to tylko rani, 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 rani.